Żeby nie traktować tego związku tak bardzo serio. Wybierając partnera czy partnerkę życiowego, zwykle kierujemy się tym, jacy byli nasi rodzice, aczkolwiek nieświadomie. Wydaje nam się to znajome, bezpieczne.
Ja to dzisiaj zrozumiałam, wiesz? Ja wyszłam za mąż za własnego ojca.
Na przykład któreś z naszych rodziców zachowywało się w taki sposób, czego ja dzisiaj nie akceptuję i będę szukać osoby, która ma skrajnie odmienne cechy.
A twój ojciec był...
Kochana, mitomanem przecież był rasowym. Dokładnie tak jak Bartek.
Po czym to coś nowego jest dla mnie tak zagrażające, że odpalają mi się moje destrukcyjne schematy, projektuję coś, mówiąc tym psychologicznym językiem, na tych naszych partnerów, partnerki, moje obawy, moje doświadczenia i zaczynam widzieć w tej mojej ukochanej osobie kogoś, kim ona zupełnie, zupełnie nie jest.
Kiedy zaczynałyśmy ten biznes, nie? Ale się Bartek naobiecywał. Jak on będzie pomagać, jak wszystko będzie ogarniać logistycznie. Ale teraz Bartek ma inny pomysł na życie.
Bardzo dobrą informacją jest to, że my nie jesteśmy skazani na nasze style przywiązania. Styl przywiązania może się korygować i to może nastąpić w relacji z osobą, relacji romantycznej, osobą, która zachowuje się wobec nas w sposób wyrozumiały, czuły, delikatny, która jest wobec nas taka tkliwa, przyjmuje nas całym tym bogactwem różnych naszych cech.
Ja najbardziej ją kocham za ten jej uśmiech.